Mamo! Mamo, boję się iść spać. Pod łóżkiem jest potwór. Kochanie, potwory nie istnieją. A możesz sprawdzić? Okej, jeśli dzięki temu poczujesz się lepiej. Henryk! Henryk, chodź tu szybko! Co się stało? Co robicie? Pod łóżkiem jest potwór! Ugh, nie róbcie sobie jaj.
A co tyle krzyku?
Co robisz pod moim łóżkiem?
No jak to co? Mieszkam i to nie sam, a z całą ekipą. Może się zaprzyjaźnimy jak w tej piosence. I'm a friendly the monster just under my bed.
Get along with the voices inside of my head.
Trzeba zadzwonić po potwora spod łóżko łapacza. Tato, nie! Ja chcę się z nim zaprzyjaźnić. Ech, idź ty. Ty i te twoje pomysły. Okej, bałam się spać z potworami pod łóżkiem, ale skoro już się poznaliśmy, to może zrobimy pyjama party?
Oh yeah!
<laughs> Woo! Woo!
Wee! Yeah! Wee!
Teraz my nie możemy spać przez potwory pod łóżkiem.
2 hours later.
Nie, tak naprawdę nie jedziemy na żaden Madagaskar, ani nawet na tę kolejkę. Lecę sobie z wami w kulki. Dosłownie. Wiecie, co to znaczy? Wasza ulubiona seria Kulki z automatów. Pojechaliśmy z Pawłem specjalnie do Władysławowa i do Chłopowa i jeszcze... Ej.
OMG!
Paweł, czym ty się ekscytujesz, jaką przed chwilą tu wsadził?
Wcale nie!
Ja zbieram szyszki.
Ja mam na to, a ja zbieram dowody i mam dowody na twoje...
O, dobra szyszka.
No chyba nie, no chyba jak to nie? Co nie?
Czaisz, o co chodzi?
Ej, dobra, to idę stąd. No, ale ta gry to jest do przewidzenia.
To jest skan.
5 hours later.
Oh yeah!
O, pięknie, Martyna, pięknie. Poza, poza.
Dobrze wyszedłem? A mam się ustawić tak, czy tak? Dobrze?
Ujęłaś zieleń moich oczu.
Jeśli f równa się 32x do potęgi czwartej. I wtedy Kazimierz Wielki podbił Bydgoszcz. A ładną mam tapetę? Dla mnie masz styla. Wiecie co? Uwielbiam was. Jesteście naprawdę super i szkoda, że nie mogę was wziąć ze sobą do szkoły.
Jak to nie? Chcemy towarzyszyć ci wszędzie.
No w sumie. Ej, może pomożecie mi wystraszyć tę jedną dziewczynę, która była dla mnie niemiła.
Jeszcze jak!
Jeszcze jak?
The next day.
Zostaw Martynę Zabawę w spokoju. Zostaw Martynę Zabawę w spokoju.
Ha? Kto to powiedział? Martyna? Przestań się zgrywać.
I przynieś jej ulubione ciastko w przeprosiny.
Co?
Tak, ulubione ciastko z kawałkami białej czekolady.
Nie, nie będę jej przepraszać. Kto to mówi?
Later.
Hej Martyna, słuchaj, głupio wyszło.
No hej.
Przepraszam, że byłam dla ciebie niemiła. Mam dla ciebie tutaj twoje ulubione ciastko w przeprosiny i jeszcze tutaj like i subskrypcja i mam nadzieję, że mi wybaczysz i koniecznie przekaż swoim przyjaciołom, że dam ci to ciastko.
No proszę, proszę, nie spodziewałam się. Okej.
I żeby zostawili mnie w spokoju.
No dobra, no skoro tak ładnie przepraszasz.
A to moje ulubione ciastko. Jesteśmy okej. Dziękuję. Mua. Jesteście najlepsi. Moje ulubione. Mamo! Co się stało, kochanie? Mamo, boję się iść spać. Pod moim łóżkiem chyba jest potwór. No proszę cię, potwory nie istnieją. Możesz sprawdzić, proszę? Dobrze, jeśli masz czuć się lepiej, to sprawdzę. No zobacz, tu nic nie ma. <sighs> Szkoda.
Drogi widzu, witaj w świecie fugglerów, czyli potworków, które zdobyły światową sławę swoim unikalnym wyglądem i niezrównanym poczuciem humoru. Te zabawne, a zarazem brzydkie stworzenia to niezwykłe maskotki, których charakterystyczną cechą są ich sztuczne, ogromne zęby. Ale uwaga, nie daj się zwieść przez ich wygląd. Te potworki mają wielkie serca i jeszcze większą dawkę humoru, co chyba było widać w moim filmie. Każdy fuggler ma indywidualny wygląd, którym nie można się nie zachwycić. Od wyrazistych kolorów po nietypowe kształty. Te stworki są prawdziwymi arcydziełami kreatywności. Co więcej, ich jakość wykonania i użyte materiały są na najwyższym poziomie, co sprawia, że są one nie tylko urocze, ale także trwałe. Choć popularne są wśród dzieci, to fugglery zdobyły także serca wymagających nastolatków. Ich dowcipny wygląd, oryginalność przyciągają uwagę nie tylko najmłodszych, ale także tych, którzy sobie cenią niekonwencjonalne podejście do rzeczywistości. W tej kolekcji fugglery ubrane są w stylowe majtki, dodając im jeszcze więcej uroku i charakteru. Są też fugglery breloki, które można zabrać ze sobą wszędzie, użyć jako akcesorium, przyczepić do torebki, czy cokolwiek tam sobie wymyślicie. Poznajcie szerokookiego czarnego, sasquasha białego, kolorowego wściekłego królika, no i żółtego potworka. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Pierwszy raz chyba zrobiłam tego typu produkcję. Bardzo dobrze bawiłam się z fugglerami i przyznam, że chwyciły mnie za serce i bardzo, bardzo pomogły mi rozwiązać tę sprawę z niemiłą dziewczyną w szkole. No i dostarczyły mi mega, mega dużo radości i zabawy. Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. A tymczasem życzę Wam wszystkiego dobrego. Jeśli oglądacie to w święta lub przed świętami, to wesołej Wielkiej Nocy i bogatego zająca. Buzi!